Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dostałam propozycję takiego czytania na dzisiaj, więc postanowiłam to zrobić od pani Małgosi. Od pani Małgosi, która od bardzo dawna już tak naprawdę ogląda mój kanał, często też przesyła jakieś propozycje i dzisiaj taka propozycja czytania, jakie wrażenie wywarłeś, wywarłaś na tej osobie, tak zwane pierwsze wrażenie, więc będziemy tutaj pytać bardziej o takie świeże relacje. No i takie jakby dodatkowe pytanko tutaj, co tej osobie najbardziej się w Tobie spodobało podczas tego pierwszego kontaktu. I za chwileczkę sobie oczywiście wylosujemy karty. Wy będziecie mieć trzy opcyjki do wyboru, jak zwykle. Możecie sobie już teraz wybrać po prostu jedyneczkę, dwójeczkę albo trójeczkę, albo też możecie poczekać, aż wyłożę karty grzbietami do góry i potem sobie wybierzecie jakiś pakiecik, który Wam będzie odpowiadał. Więc ja tutaj sobie tasuję karty. Pytanie, jakie właśnie pierwsze wrażenie wywarłeś, wywarłaś na tej osobie, o której myślisz? I drugie będzie takie właśnie dodatkowe pytanko, co tej osobie najbardziej tutaj w Tobie się spodobało. I sobie wyciągniemy najpierw właśnie, jakie pierwsze wrażenie było tej osoby w konfrontacji z Tobą. Tutaj będzie opcja pierwsza, jakie wrażenie wywarłeś, wywarłaś na tej osobie. Tutaj będzie opcja druga, też po trzy karty. Jakie wrażenie wywarłeś, wywarłaś na tej osobie. I opcja trzecia, jakie wrażenie Ty wywarłeś, wywarłaś na tej osobie. Jakie ogólne wrażenie właśnie na tej osobie wywarłeś, wywarłaś. To jest jedno. I teraz sobie z drugiej talii właśnie odpowiemy na to dodatkowe pytanie, czyli co tej osobie podczas pierwszego waszego kontaktu najbardziej się w tobie spodobało. Co tej osobie najbardziej spodobało się podczas waszego pierwszego kontaktu. Zachęcam Was, kochani, do subskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zachęcam do zostawiania komentarzy, łapek w górę pod tym filmem, jeżeli Wam się będzie podobał. Zachęcam Was do wysyłania własnych propozycji czytań. Możecie zostawiać w komentarzach po prostu propozycje na te czytania ogólne. I zachęcam Was również do korzystania z zakładki Społeczność, ponieważ tam na przykład znajdziecie informacje o najnowszych promocjach i szereg takich różnych, nazwijmy to, memów, obrazków motywacyjnych. Niektórym może to się przydać.
Być może to będzie jakiś taki ważny przekaz dla Was na daną chwilę, dany moment. Poczujecie, że to jest właśnie informacja jakaś specjalnie dla Was. Obecnie, kochani, mamy przedłużoną promocję tą weekendową, bo było zainteresowanie. Tutaj parę osób mi pisało, że się po prostu spóźniło, bo gdzieś tam wyjeżdżaliście na długie weekendy i tak dalej, no i nie za bardzo mieliście czas tutaj śledzić kanał. Więc ja, kochani, przedłużam jeszcze do dzisiaj, do godziny 24 te promocje, dwa czytania w cenie 33 zł. Czytanie roczne oraz czytanie partnerskie. Czytanie roczne we wszystkich sferach życia plus czytanie partnerskie w cenie 33 zł dzisiaj do godziny 24 do północy, tak żeby każdy zdążył. Ci, którzy byli weekendowo zajęci również. Kontakt do mnie znajduje się w opisie pod filmem jak zwykle. Zapraszam także na rytuał na nów księżyca, który odbędzie się już 10 czerwca. Informacje o tym rytuale również macie w zakładce społeczność, a tutaj jeszcze wylosuję po jednej takiej dodatkowej karcie, takiej przewodniej karcie do tych wszystkich czytanek. To będą takie krótkie czytanka, ale może tak właśnie jeszcze dodatkową kartę. O, będzie to <clears throat> ładniej wyglądało, ładniej się prezentowało. No i teraz sobie wybieramy 1, 2, 3. Którąś opcyjkę dla siebie, którą sobie tam upatrzycie, która będzie się do Was uśmiechać, <laughs> który przekaz do Was gdzieś tam przemówi. Zasadniczo no, powinna tutaj zadziałać intuicja i w ciągu dosłownie sekundy któraś z tych kupek kart powinna do Was właśnie, jak to się mówi, przemówić. <laughs> Tak podprogowo przemówić i powinniście wiedzieć, która będzie dla Was najlepsza. To jest tak naprawdę decyzja zapada w ciągu sekundy, kilku najbliższych sekund, wtedy ma szansę zadziałać intuicja. Sprzątamy sobie na razie te dwie opcje i zaczynamy od opcji numer 1. Najpierw taka, może taka ogólna karta a propos tej osoby i waszego spotkania. Karta dziecka tutaj <clears throat> po pierwsze, to może chodzić o osobę, którą znaliście już wcześniej, znaliście z dzieciństwa i być może macie z tą osobą jakieś wspomnienia związane i ta osoba też być może właśnie poprzez to spotkanie z wami, być może coś jej się przypomniało z dzieciństwa, albo wy jej kogoś przypominacie z dzieciństwa, jakąś dawną miłość, jakiegoś przyjaciela ze szkolnej ławy, albo się po prostu kiedyś znaliście, potem ten kontakt się urwał i na przykład się ze sobą nie kontaktowaliście i teraz jakby ta osoba odkrywa was na nowo, ale jest tutaj w tej karcie taki sentymencik, taka radość, taka też przyjemność z wzajemnego poznawania się, traktowanie kogoś z takim rozczuleniem, rozrzewnieniem, no tak jak podchodzimy do dzieci. Wiecie, jak na przykład idziemy sobie gdzieś i ktoś powiedzmy przechodzi z dzieckiem, często są właśnie takie reakcje, że uśmiechamy się tak bezwiednie do tych dzieciaków, one w nas wzbudzają często takie ciepłe uczucia, od razu mamy lepszy nastrój, <laughs> niektórzy podchodzą i robią takie puci-puci i tak dalej. No wiecie, o co mi chodzi, taki ogólny klimacik właśnie takiego sentymentu, takiego fajnego nastroju. Więc tutaj być może właśnie obudziliście w tej osobie jakieś wspomnienia z dzieciństwa, a nawet jeżeli się wcześniej nie znaliście, to moglibyście po prostu być do kogoś podobni, coś tej osobie się tutaj przypomniało, z kimś was skojarzyła i wydaje się, że z czymś bardzo takim no, przyjemnym, fajnym, co być może znała z dzieciństwa. I teraz pierwsze wrażenie tej osoby na wasz temat. No na pewno był to jakiś rodzaj szoku, <laughs> bo tu jest karta rydwanu, więc coś zadziało się nagle. Wiecie co, dla niektórych może to być skojarzenie z matką, skojarzenie z jakąś ważną kobietą w ich życiu, bo tu jest królowa mieczy, taka bardzo mądra kobieta, a jednocześnie przy tej dziesiątce kielichów ktoś bliski, ktoś taki ciepły, ktoś rodzinny, tak jakby kobieta, która otacza troską całą rodzinę, która jest po prostu właśnie taką matką dla wszystkich, która się opiekuje. To nie chodzi o to, że jeżeli na przykład jesteście kobietami i spotkałyście jakiegoś pana <laughs> i jesteście nim zainteresowane w sensie romantycznym, no to ten pan porównuje was do swojej matki na przykład i tak dalej. Nie, bardziej widzi w was taką kobietę, która jednocześnie jest inteligentna, a z drugiej strony właśnie potrafi zadbać o takie ciepełko, o takie domowe ognisko i gdzieś właśnie mogą was kojarzyć z jakimiś swoimi dawnymi miłościami, bądź po prostu z takim sentymentem związanym właśnie z postacią swojej mamy, babci, bliskich, bliskich kobiet. Także tutaj też w tym rydwanie to takie troszeczkę rozdwojenie, bo wiecie, że te dwa koniki zazwyczaj ciągną w dwie różne strony, więc jakby to pierwsze wrażenie mogło powodować taki dysonans, bo z jednej strony was zobaczyli jako osobę taką zasadniczą, pewną siebie, bardzo inteligentną, a z drugiej właśnie taką ciepłą, rodzinną, nawet jeżeli nie rozmawialiście o takich typowo domowych sprawach, bo tu chodzi o ich pierwsze wrażenie, czyli to, jakie wnioski na przykład wyciągnęli na wasz temat. I mogą mieć takie co do was mieszane uczucia, ale mogą też was uważać za takie osoby jednocześnie bardzo inteligentne, mądre, takie do przodu, a z drugiej strony właśnie też takie rodzinne, ciepłe. Taka dwoistość w tym wszystkim jest. I teraz co uznali za waszą najlepszą cechę? Co im się najbardziej spodobało tutaj w was? Co im się najbardziej w was spodobało? No, to ciekawa sprawa, bo mamy Króla Pucharów. Król Pucharów to jest osoba otwarta, to jest osoba życzliwa, to jest osoba ciepła. Natomiast wiecie co, troszeczkę tutaj oni jakby, wiadomo, że to jest pierwsze wrażenie i ktoś tam kogoś poznaje, ktoś być może kogoś idealizuje, ktoś nie wie do końca, wyciąga jakieś wnioski, bo nawet jeżeli nie chcemy kogoś oceniać, to zawsze siłą rzeczy jest tak, że po prostu jakieś tam swoje wnioski na temat osoby wyciągamy. I też wiadomo, że pozory mylą, nie zawsze można tutaj jakby patrzeć przez taki pryzmat, że ktoś jest taki i owaki po jednym spotkaniu, bo to jest zdecydowanie zbyt krótko, żeby móc wyciągnąć daleko idące wnioski, ale tutaj też pokazuje się, że jakby ta osoba może być trochę niezdecydowana. W tej siódemce mieczy i w dwójce mieczy, no właśnie to jest coś takiego, że ta osoba też może do końca nie wierzy w to, że wy jesteście rzeczywiście tacy fajni, tacy mili, bo wcześniej po prostu nie spotykała się z takimi osobami i dlatego może to być dla niej też taki rodzaj myślenia, że no może tutaj ktoś udaje tylko takiego miłego, bo coś na przykład ode mnie chce, bo pamiętajmy też, że siódemka mieczy to jest karta podstępu, często jest to karta oszusta, więc mogą te osoby mieć problem po prostu z zaufaniem i one rzeczywiście tutaj jakby dostrzegają te wasze dobre cechy, widzą w was tą miłość, życzliwość, jakieś takie pozytywne rzeczy, natomiast one mogą mieć właśnie bardzo duży problem z zaufaniem. Tu jeszcze też taki drobny przekaz, ale to będzie bardzo takie niszowe przesłanie, być może tylko dla jednej, dla paru osób. Jeżeli wy na przykład spotkaliście osobę, jeżeli to był taki układ damsko-męski, tam rozmawialiście o jakichś ważnych, zasadniczych sprawach i byłyby tu kobiety, które zataiły przed mężczyzną fakt, że na przykład są po rozwodzie albo że mają już dziecko z poprzedniego związku, bo na przykład no, to nawet nie chodzi o to, że zataiłyście, tylko po prostu uznałyście być może, że to za wcześnie, żeby wnikać w takie szczegóły, nie chciałyście o tym mówić, chciałyście zaczekać i później ten mężczyzna gdzieś tam na przykład się przypadkiem powiedzmy dowiedział, bo zobaczył na przykład na waszym Facebooku, że są zdjęcia wrzucane z dzieckiem, więc się domyślił i tak dalej, i tak dalej. No to tutaj on może być troszeczkę taki zawiedziony, może trochę poddawać w wątpliwość to, jakimi jesteście osobami, bo mogłyście się wydawać mu właśnie takie ciepłe, rodzinne, miłe, sympatyczne, otwarte. Natomiast tutaj w tym momencie ta osoba może być troszeczkę tak w kropce. Natomiast my tutaj pytaliśmy, co najbardziej się tej osobie w Was podobało, więc takie Wasze ciepło na pewno tutaj tą osobę przyciągnęło, taki wewnętrzny spokój, emanacja właśnie jakąś taką szczerością i myślę, że ta osoba nawet jeżeli w tym momencie ma wątpliwości, to ona i tak dojdzie do tego, że faktycznie no, takimi po prostu jesteście osobami. Więc tutaj bym się tym jakoś zasadniczo nie przejmowała, bo może być tak, że ta osoba ma po prostu jakieś obciążenia takie swoje własne, które gdzieś tam wcześniej pojawiły się w relacjach tej osoby z innymi i ta osoba zasadniczo jest nieufna, więc ona tutaj potrzebuje trochę czasu, jakby żeby się do Was przekonać, żeby zobaczyć właśnie, jak to będzie wyglądało, ale niewątpliwie patrzy na Was w taki sposób dwojaki, że z jednej strony właśnie widzi taką zasadniczą, praktyczną stronę Waszej natury, dużą inteligencję, a z drugiej strony właśnie takie ciepłe w Was uczucia, widzi to, że jesteście na przykład osobami bardzo ciepłymi, rodzinnymi, że na przykład <clears throat> dbacie o swój dom, dbacie o członków swojej rodziny, dbacie o ludzi i to tej osobie na pewno też tutaj imponuje i bardzo się podoba. Natomiast myślę, że też ta osoba potrzebuje czasu, żeby tak całkowicie się na Was otworzyć, bo w tym momencie to tak wygląda, jakby jeszcze otwarta całkowicie nie była. Teraz przechodzimy do opcji numer 2. Najpierw ta nasza ogólna karta. No tutaj jest karta kobiety, takiej pięknej pani, takiej damy, elegantki, więc jeżeli Wy jesteście kobietami, a pytacie o mężczyzn, no to oni na pewno Was postrzegają jako piękną kobietę, taką czarowną, elegancko się ubierającą, pewnie ładnie pachnącą, no taką po prostu damę, taką damę można by było powiedzieć. Natomiast zobaczmy, jakie było właśnie ich pierwsze wrażenie, kiedy Was zobaczyli. No tutaj <laughs> jakby wyrzuciło ich z butów, wyrwało ich z butów, można powiedzieć. <laughs> Silne, silne przyciąganie na pewno nastąpiło. Jakby tutaj ta osoba też całkowicie zmienił się jej świat, dotychczasowy system wartości, sposób postrzegania. Ta karta śmierci sugeruje, że być może ta osoba poczuła impuls do tego, żeby rozpocząć jakiś nowy rozdział życia swojego. Być może coś zakończyć ostatecznie i po prostu ruszyć tutaj ku czemuś nowemu. Karta Słońca jest silną energią męską. Ona pokazuje pożądanie, ona pokazuje chęć działania, a w czwórce denarów wcześniej była stagnacja, więc tutaj niewątpliwie podziałaliście na tą osobę, zwłaszcza jeśli ona jest mężczyzną, w ten sposób, że ta osoba postanowiła coś zrobić ze swoim życiem, postanowiła coś zmienić, dokonać jakiegoś takiego zasadniczego przejścia. Ta osoba jest prawdopodobnie teraz właśnie w fazie takiej przeogromnej transformacji. No i być może tutaj właśnie też Wy się pojawiliście w życiu tej osoby, żeby jej w tej transformacji troszeczkę dopomóc. Pokazać jej, że można inaczej, że można coś robić, można się starać, że jakby są jeszcze inne opcje dostępne, że to nie jest jeszcze koniec życia, że tak naprawdę tutaj wszystko zawsze można zacząć od nowa. A co najbardziej tej osobie się w Was spodobało? Co najbardziej się spodobało w tej osobie w Was? Być może Wy macie jakieś podobne doświadczenia, które ta osoba przeżywa obecnie, bo tutaj to tak wygląda, jak Wy byście na przykład rozmawiali o jakichś trudach życia, o jakichś traumach. Być może tej osobie zaimponowało to, że Wy potrafiliście się podnieść z tej dziesiątki mieczy, pomimo tego, że w Waszym życiu też nie zawsze świeciło to słońce, pomimo tego, że nie zawsze było różowo i kolorowo, ale potrafiliście się podnieść i w tym rycerzu buław po prostu walczyć dalej, potrafiliście wstać z kolan. Tutaj właśnie jest dziewiątka buław, czyli taka naprawa naszego życia, powoli, stopniowo, krok po kroku, powrót do jakiejś takiej równowagi. Więc mogło być tak, że Wy tej osobie podczas waszego pierwszego spotkania też powiedzieliście o pewnych rzeczach, które miały miejsce w waszym życiu. Być może była tam jakaś szczera rozmowa, być może podzieliliście się z tą osobą swoim doświadczeniem i to jakby tutaj najbardziej tej osobie zaimponowało, bo ona widzi was jako osoby, które nie poddają się, podnoszą się po porażkach, stają się taką motywacją dla innych, mają przy tym w sobie bardzo dużo energii, po prostu są skore do działania, I na pewno nigdy jakby nie spuszczają tej przyłbicy, tylko zawsze, zawsze walczą, zawsze po prostu nawet po takiej burzy w ich życiu zawsze wychodzi słońce. Więc tutaj być może Wy jesteście po prostu na nieco dalszym etapie, bo przeszliście podobną drogę do tej osoby, być może nawet podobne doświadczenia macie, tylko Wy już jesteście jakby, zakończyliście tą swoją transformację, staliście się już innymi osobami i dla tej osoby jesteście też swego rodzaju wzorem. Jej się właśnie najbardziej podobało to, że Wy się nie poddajecie, że Wy po prostu walczycie, że Wy jesteście odważni, odważne, że po prostu nie załamujecie się porażkami, że potrafiliście na przykład wyjść z jakichś trudnych rzeczy w Waszym życiu, z jakichś naprawdę sporych problemów. I teraz opcja numer 3. Najpierw przewodnia nasza karta. <laughs> A tu z kolei mężczyzna nam się pokazał, więc tutaj Wy możecie być mężczyzną, bądź pytacie o mężczyznę. No jeżeli tak, to może to być taki mężczyzna właśnie również dystyngowany, mężczyzna z zasadami, z dobrymi manierami, taki powiedziałabym dżentelmen w starym stylu. Więc jeżeli na przykład jesteście mężczyznami i pytacie, jakie wrażenie wywarliście na kobiecie, to tutaj pokazuje się, że właśnie ona was tak może postrzegać, że wy jesteście inni niż mężczyźni, których gdzieś tam ta kobieta znała, bo macie właśnie te swoje zasady, jesteście bardziej szarmanccy, tacy opiekuńczy, dostojni w tym wszystkim. Może macie nawet jakiś taki troszeczkę przestarzały styl ubierania się, ale to wszystko jest z takim dobrym smakiem, z takim wyważeniem. I teraz tak, pierwsze wrażenie, jakie wywarliście na tej osobie, o której pytacie. Uhuhu. <laughs> No tutaj ta osoba na pewno miała dużo do myślenia, bo to jest król mieczy, tu się pokazuje, czyli tu już abstrahując od płci, bo to nie ma znaczenia, czy to kobieta, czy to mężczyzna, tu chodzi o energię, to król mieczy jest osobą, która ma tendencję do wielkiego analizowania, tak na chłodno próbuje wszystko przyjąć i przekalkulować, a tutaj jakby wy no, nie pozwoliliście tej osobie tak do końca tutaj mędrkować i myśleć, ponieważ rozpaliliście w niej jakieś być może nawet pożądanie. W karcie kochanków jest to możliwe. Mamy też tutaj dwójkę buław, czyli można powiedzieć, że zaiskrzyło między wami. To jest prawdopodobnie no, obopólne odczucie, że coś tutaj między wami zaiskrzyło, że dobrze wam się na przykład rozmawiało, zrobiliście na tej osobie dobre wrażenie, ta osoba poczuła w was takiego kompana do rozmów, do wspólnej przygody, do tak naprawdę czegokolwiek, być może i do związku, być może na to jest jeszcze za wcześnie, żeby tutaj o czymś takim mówić, ale Niewątpliwie dobre zrobiliście wrażenie na tej osobie. Ta osoba czuła z Wami taką integrację, czuła, że na przykład macie dużo wspólnych tematów, że jest Wam po drodze, że podobnie myślicie w niektórych kwestiach, a nawet jeżeli Wasze myślenie się różni, to potraficie się tutaj jakoś tak zgrać, potraficie się dogadać, potraficie jakby oboje pójść na kompromis, potraficie to po prostu zrównoważyć. Natomiast co najbardziej się podobało tej osobie w Tobie? Zobaczmy, siła. <laughs> Siódemka buław. O, to rzeczywiście, jeżeli jesteś mężczyzną, no to tutaj to spotkanie może pokazywać, że być może się w jakiś sposób wykazałeś na tym spotkaniu. Pokazałeś, że jesteś silny, pokazałeś, że jesteś zdecydowany, że wiesz, czego chcesz. Natomiast oczywiście, jeżeli tutaj są również kobiety, bo siła jest kobietą tak naprawdę, ta karta odnosi się do energii kobiecości, to na pewno tutaj to, co najbardziej się spodobało, to odwaga, determinacja i zdecydowanie. Tutaj jakby nikt się przed nikim nie cofnął, nikt się nie krygował, można powiedzieć, że nie było takiej, wiecie co, udawanej nieśmiałości, takiej przesadnej skromności, że bardziej to było takie, jeżeli się spotkaliście z tą osobą, to było to spotkanie takie otwarte, gdzie jakby obie strony mówiły wprost, czego oczekują, mówiły wprost o sobie, nie było tutaj tematów tabu. No, mogło to być takie dosyć odważne spotkanie, gdzie od razu jakby między wami zatrybiło i z tą osobą też mogliście po prostu rozmawiać otwarcie o wszystkim. I też tej osobie jakby tutaj najbardziej się to podobało, najbardziej zaimponowało, że wy nie boicie się o pewnych rzeczach mówić, nie boicie się być odważni, nie boicie się wykazywać inicjatywy, nie boicie się po prostu mówić o takich sprawach, które być może dla większości ludzi są jakimiś tematami zawstydzającymi, jakimiś tematami tabu. Więc tutaj na pewno ta wasza niesamowita odwaga i na pewno to, że macie swoje zdanie, to również tu jest bardzo ważne, bo mogło między wami też dochodzić do takich utarczek, takich przepychanek słownych, ale to było bardziej na zasadzie takiego nie kłótni, tylko takiego przekomarzania się. I to mogło się tutaj też tej osobie najbardziej podobać, że znalazła wreszcie kogoś takiego równego sobie, godnego przeciwnika, można powiedzieć, chociaż przeciwnika oczywiście w cudzysłowie, bo nie jesteście tutaj rywalami, ale chodzi o to, że ta osoba znalazła wreszcie takiego godnego siebie <clears throat> kompana do rozmów, do takich, powiedzmy, damsko-męskich rozgrywek, nazwijmy to w ten sposób. Więc tak to wygląda. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.